Witam Was, moi drodzy. Dziś kolejny filmik. Dzisiaj zajmiemy się tematem, o który też wiele razy już mnie prosiliście. Co zrobić, kiedy mam toksyka w domu, czy mieszkam z toksykiem. Kogo mam na myśli, mówiąc o toksyku? Toksyk, moi drodzy, to jest po prostu ktoś, można to śmiało nazwać osobą toksyczną, czyli ktoś na przykład z twojej rodziny, który stara ci się jak najbardziej zatruć życie. Na każdym kroku, co byś nie zrobił, to on zawsze ma jakieś problemy, zawsze mu się coś nie podoba, zawsze mogłoby być coś lepiej, zawsze na coś narzeka. Po prostu czepia się o wszystko ciebie przeważnie. No i bardzo często też nie tylko i wyłącznie ciebie, ponieważ potrafią toksyczni ludzie też się jak gdyby doczepiać do wszystkich innych ludzi wokół w rodzinie. Bardzo często zdarza się coś takiego, że jeden ktoś jest bardzo mocno faworyzowany, on jest super, to jest the best, a cała reszta jest po prostu najgorsza. Jak sobie z tym poradzić, moi drodzy? Najlepsze to jest po prostu przełamać takiego człowieka ciszą. Dokładnie. Przestać go po prostu jak gdyby odbierać, wyłączyć go jak gdyby, tak jakbyś po prostu wyłączył radio i nie chcesz już więcej słychać, słuchać tego, co ten ktoś ci po prostu tutaj mówi. Dlaczego to działa? To jest najlepsze w tym wszystkim, że toksyk, on cię nie chce kochać. On cię chce kontrolować. On cię chce kontrolować na każdym kroku, który robisz. W momencie, kiedy ty włączasz tak zwaną ciszę, przestajesz mu się tłumaczyć na każdym kroku, przestajesz mu dawać argumenty na każdym kroku, że coś jest tak, że coś jest tak, przestajesz jak gdyby udowadniać mu swoją prawdę, to jest jak gdyby dla niego najgorsze, co może być, co może mu się zdarzyć. I tutaj bardzo często toksyk po prostu się łamie, bo on nie jest w stanie temu podołać, że my go ignorujemy. Cisza w tym wypadku dla toksyka to jest jak gdyby takie wielkie bum w jego dziób, tak to może nazwę. To jest najgorsze, co po prostu może mu się przytrafić, kiedy zostanie ignorowany. I jeszcze gorsze w tym wszystkim jest to, kiedy ten toksyk widzi, że ty zaczynasz być szczęśliwy, szczęśliwa.
Pomimo tego, że go ignorujesz. Również bardzo często zdarzało się tak, że ludzie odcinali się całkowicie od toksyka. Bez słowa, bez pożegnania, bez niczego. Zostawiali to po prostu otwarte, wychodzili. Bardzo często tacy ludzie też się łamali, ponieważ nie potrafili sobie z tym poradzić. On się żywi po prostu twoim nieszczęściem, tym, że tobie jest źle, tym, że tobie wygarnie, a ty na to zareagujesz. Kiedy pozostawisz to całkowicie bez reakcji, tak jakby woda po tobie spłynęła, wtedy go masz. To jest bardzo mocna psychologiczna taktyka, którą możesz zastosować, jeżeli masz rzeczywiście toksyka w domu, który ci cały czas uprzykrza życie. Bo widzisz, toksyk chce być widziany. On chce, żebyś ty jak gdyby był uzależniony od niego. Żebyś musiał robić wszystko to, co on ci każe. I kiedy on cię widzi teraz szczęśliwym, uśmiechniętym i widzi, że staje się niepotrzebny, to dla niego jest najgorsze, co może się przytrafić. To jest totalne złamanie toksyka. To jest dla niego gorsze nawet niż śmierć. Ponieważ on sobie z tym całkowicie nie potrafi poradzić. I pamiętaj, toksyk zawsze żywi się twoimi emocjami, twoim gniewem, twoim bólem, twoim rozpaczaniem, twoim tłumaczeniem się. To dla niego jest pokarm. Dlatego przestań na to reagować i zabierz mu ten pokarm, żeby on już nie miał tego pożywienia, które mu z tego dotychczas cały czas dawałeś, ponieważ on się cały czas żywi właśnie tym. Kiedy zaczynasz wchodzić w jakąś dyskusję z toksykiem, możesz równie dobrze wyjść, zniknąć po prostu, bez najmniejszego słowa. To całkowicie zamiesza jego psychikę i nie będzie wiedział, co się stało, ponieważ toksyk zawsze chce finału, <clears throat> żeby mógł znów całą grę zacząć od nowa i żeby znów mógł cię dręczyć. Nie daj mu tego finału. Możesz po prostu wyjść bez najmniejszego słowa, jakbyś w ogóle tego nie usłyszał czy usłyszała. To jest wyjście nie dlatego, że uciekasz przed tym, ale to jest ochrona twojej własnej psychiki.
Kolejnym ważnym punktem tutaj jest, możesz mu również udowodnić to, co potrafisz sam, sama zbudować, co sama osiągnęłaś, gdzie nie było absolutnie żadnej pomocy z jego strony. To pokaże mu, że jest ci niepotrzebny do niczego. To również bardzo wielki cios dla toksyka, który widzi, że jest komuś niepotrzebny, ponieważ absolutnie nie potrafi sobie z tym poradzić. Jeżeli już zdecydowałeś się, czy zdecydowałaś się opuścić toksyka, unikaj jakiegokolwiek dalszego kontaktu z tym, ponieważ oni zawsze będą wracać, ponieważ to dla nich jest jak gra. Oni lubią po prostu to, co robią i za każdym razem będzie różny scenariusz. Jednym razem będzie przepraszanie, innym razem będzie manipulacja, jakieś triki, które będą, żeby się po prostu wywinąć z danej sytuacji i żeby po prostu znów mógł zacząć tą grę na nowo. Dlatego jeżeli już postanowiłeś, że odeszłeś, unikaj wszelkiego, jakiegokolwiek kontaktu. To go najbardziej będzie palić, ale ochronisz swoją psychikę. To jest w tym przypadku najważniejsze. I pamiętaj, że największą satysfakcją w tym wszystkim jest to, że teraz zaczynasz budować siebie na nowo. Osiągasz wszystko to, co chciałeś, chciałaś osiągnąć kiedyś, czego nie mogłaś, mogłeś osiągnąć przy toksyku. Ponieważ cały czas cię blokował, utrudniał, zaniżał cię energetycznie na dół. Nie miałeś po prostu siły zrobić tego, co chciałeś zrobić. I najlepsze w tym wszystkim jest, że teraz to osiągasz, a jego nie ma już przy stole. I nie ma w tym absolutnie żadnego udziału. To jest jedna z takich największych satysfakcji w tym wszystkim. I prowadząc tutaj taki kanał, na przykład jak ten, ja, czy też wielu innych twórców, spotykamy się bardzo często z toksycznymi ludźmi w komentarzach. Tak, moi drodzy. Ja kiedyś próbowałem, próbowałem tłumaczyć, ładnie mówić, ładnie pisać, odpowiadać grzecznie, podawać fakty również, nie po to, żeby kogoś na siłę przekonać do mojego poglądu, który ja na przykład mam, bo każdy może mieć inny pogląd, ale po prostu chciałem pokazać moją wersję.
Żeby się zapoznał z tymi informacjami na przykład dalej i tak dalej. Jednak toksyka poznasz po tym, że on bardzo sprytnie zaczyna się wywijać z tego wszystkiego. Wymyka się z danej treści, którą napisał, zaczyna odwracać tak zwanego kota ogonem i pisze ci całkiem coś innego. Ja po prostu robię simsalabim i znikam z przestrzeni tego człowieka, naciskając taki magiczny guzik blok. <laughs> Ponieważ toksyka wyczuję już na kilometr w komentarzu i wiem, z kim mam do czynienia i wiem, że nie chcę tracić swojego czasu, swojej energii, swojej wiedzy na takiego człowieka. Ponieważ życie mamy jedno i z jakiej racji ja mam teraz poświęcać moje cenne minuty mojego życia na to, żeby z takim kimś wchodzić w dyskusję i mu tłumaczyć coś, czego on i tak w ogóle nie chce zrozumieć, ponieważ on chce mnie na przykład rozgniewać, wkurzyć, chce ze mnie się nażreć mojej energii, tak to może powiem. Nie wchodzę w takie rzeczy już. Kiedyś próbowałem, ale zrezygnowałem z tego, ponieważ to nie ma absolutnie sensu, jeżeli chodzi o toksyka. Lepiej zainwestować ten czas i energię w coś innego, niż wkładać to po prostu w takiego człowieka. To tak od serca rada dla m-, dla, ode mnie dla was, ponieważ no, mam z tym do czynienia na co dzień. Naprawdę, na co dzień, niekiedy kilka razy na dzień. Czytając dany komentarz, potrafię już wywnioskować po pierwszym komentarzu, czy ktoś jest toksykiem, czy nie. To idzie bardzo szybko wywnioskować, ponieważ oni składają tak fajnie te zdania, gdzie widzisz już pewne haczyki zaczepne, gdzie już cię mogą zaczepić, żeby cię tylko i wyłącznie sprowokować. To jest ich cel, żeby móc zagrać w grę. Dlatego ja mówię pas. Ja nie gram w tą grę. Odchodzę od stolika. Tyle. <laughs> Także, moi drodzy, to by było tyle, co chciałem wam przekazać. Nie traćcie swojego życia na toksyków. Mamy tyle pięknych rzeczy wokół nas, które możemy z tym czasem zrobić. Absolutnie nie ma sensu wchodzić w to, psuć sobie cały dzień, tracić swoją energię, bo na końcu to wy będziecie się źle z tym czuli. Nawet jak mu nawtykacie, to i tak się będziecie źle z tym czuli. Żeście mu nawtykali. A on będzie ucieszony i na żarty pełny energii, bo o to mu w tym wszystkim chodzi.
Tak. Także pamiętajcie o konkursie, który tutaj trwa. Wszystkie fajne produkty, które od lat Wam polecamy, macie w opisie tego filmu, e, które biorą udział w konkursie. Tam sobie zerknijcie do tego. Jeżeli coś Was z tego by interesowało, to pamiętajcie, żeby wpisać w uwagach do zamówienia konkurs z szamanem i do trzeciego września zostawić nam fajny komentarz na temat produktów, które kupiliście w tym sklepie, a my już będziemy trzeciego września kogoś z Was wybierać, kto otrzyma bon na dziewięć tysięcy złotych do tego sklepu. Będzie mógł tam sobie kupić, co tylko będzie chcieć, za najfajniejszą historię po prostu, którą napiszecie. Także życzę Wam miłego dnia, pełnego uśmiechu, bez toksycznych ludzi wokół. Ich omijajcie szerokim łukiem, do niczego Wam nie są potrzebni. A, i pamiętaj jeszcze, było kiedyś takie stare powiedzenie, które tutaj bardzo fajnie się sprawdzi do tego. Mowa jest srebrem, a milczenie jest złotem. Na toksyka najlepsze antidotum. Trzymajcie się. Hej!